Oh, no mercy. Tak, proszę Państwa. Żadnej litości, zero litości, bo ja oczywiście wszystko rozumiem. Uczeń może wypisywać różne bzdury, jego prawo i można powiedzieć uczniowski obyczaj. Natomiast jeżeli robi to ktoś, kto zajmuje się opracowywaniem lektur szkolnych, to jest to już coś, nad czym nie można przejść do porządku dziennego. Dlatego, no cóż, pokażę Państwu jeden kwiatek z pewnego wydania Makbeta. Ale po kolei. Przyjrzyjmy się temu fragmentowi. Cóż tutaj widzimy? Witam Cię, królu, boś królem jest naszym. I na samym końcu witaj nam, królu Szkocji. Sprawa jest oczywista. To Macduff wita nowego króla Szkocji po zabiciu Makbeta. Tym królem oczywiście będzie Malcolm, ale nie w tym rzecz. A właściwie w tym. Poproszę zobaczyć. W przypisie. Macduff zostaje powitany jako nowy król Szkocji. No jak Macduff zostaje powitany jako nowy król Szkocji, jeżeli to on wita nowego króla Szkocji? Nie wiem, proszę Państwa, nawet jak miałbym to skomentować. Brakuje mi zupełnie pomysłu. Jeżeli ktoś ma jakiś, to proszę o podpowiedź.
Śmiechu warte to. To jest śmiechu warte.
Dziękuję bardzo. Słusznie. Sam bym tego lepiej nie ujął. To jest śmiechu warte. Ale to niestety nie wszystko. Do tego samego fragmentu, bo jak sami Państwo widzą, nie pokazałem Państwu wszystkiego, jest napisane, że Macduff to syn Banka i że w ten sposób dopełnia się przepowiednia czarownic. Proszę Państwa, na jakiej podstawie szanowny autor tego przypisu twierdzi, że Macduff jest synem Banka, to naprawdę, nie wiem, pozostanie jego słodką tajemnicą. Ja rozumiem, oczywiście, można mieć różne pomysły interpretacyjne, ale one muszą mieć jakieś zaczepienie w tekście. Jeżeli takiego nie ma, a do takiej tezy, że Macduff jest synem Banka, w tekście nie znajdziemy żadnego zaczepienia, to po prostu takie stwierdzenie jest zwykłą bzdurą. Jeszcze raz podkreślę, bzdurą. I znowu, jak to określić?
Śmiechu warte.
No właśnie. Jeszcze jedno. Ta książka należy do serii, która opatrzona jest taką nazwą Szkoła Twórczego Czytania. Oczywiście, twórcze to czytanie kreatywne, jak, nie wiem, księgowość w niejednej polskiej firmie. No ja nie wiem. Jeżeli twórcze czytanie ma polegać na wymyślaniu niestworzonych bzdur, to chyba autor tego hasła źle rozumie ideę czegoś takiego. Zresztą, chyba redaktor w ogóle nie zrozumiał do końca sensu tej trzeciej przepowiedni, właściwie celu, w którym ona się pojawia w dziele i chyba w ogóle sensu pojawienia się czarownic, no i po prostu jak to twórczy księgowy dążył za wszelką cenę do tego, żeby się bilans zgadzał. Ale my nie idźmy tą drogą, dlatego że kto na tym traci? Tracą uczniowie, bo niestety iluś z nich przez to właśnie, że czytało lekturę z takim właśnie opracowaniem, no straciło punkt na sprawdzianie. Więcej nie mam na ten temat do dodania. Dziękuję Państwu. A o sensie i celu tej e, przepowiedni, do której e, odnosi się niniejszy fragment, jeszcze e, być może powiem, ale to już przy innej okazji, w innym materiale.